Witajcie w magicznym świecie zaczarowanych opowieści.
W krainie, gdzie drzewa szepcą sekrety, a kwiaty ukrywają tajemnice, mieszkała malutka wróżka o imieniu Zuzanna. Była to wróżka o złotych skrzydełkach i magicznej różdżce, która rozsiewała dobre przepowiednie i sprawiała, że życie w lesie było pełne radości. Zuzanna zawsze nosiła sukienkę zrobioną z najdelikatniejszych płatków kwiatów, a jej jasne włosy tańczyły na wietrze. Każdego dnia wędrowała po swojej krainie, śmiejąc się z szumu liści i rozmawiając z ptakami. Pewnego dnia, gdy słońce świeciło jasno na niebie, Zuzanna natknęła się na smutnego leśnego króliczka o imieniu Klopsik. Króliczek był zmartwiony, bo stracił swoją ulubioną marchewkę, a bez niej nie potrafił znaleźć radości w codziennym życiu. Wróżka Zuzanna postanowiła pomóc Klopsikowi. Wymachiwała różdżką, a przed nimi pojawił się magiczny szlak prowadzący do tajemniczego ogrodu, gdzie rosły najsmaczniejsze marchewki na świecie. Klopsik był zachwycony i pełen wdzięczności. Od tego czasu wróżka Zuzanna stała się opiekunką wszystkich istot w lesie. Rozdawała magiczne przepowiednie, przynosząc uśmiech na twarzach zwierząt i ptaków. Jednak pewnego dnia w krainę przybył złowrogi czarnoksiężnik o imieniu Murgrabia. Chciał przejąć magiczną moc Zuzanny dla własnych celów. Zuzanna postanowiła stanąć do walki. Z pomocą swojej magicznej różdżki stawiła czoło Murgrabi w pojedynku. Po zaciętej bitwie Zuzanna pokonała czarnoksiężnika, ale straciła część swojej magicznej mocy. Choć Zuzanna stała się słabsza, to zdobyła szacunek wszystkich mieszkańców lasu. Klopsik, ptaki, zające i drzewa zdecydowały się wspólnie pielęgnować magiczną moc krainy, aby utrzymać równowagę i harmonię. Zuzanna nauczyła wszystkich, że czasem trzeba stanąć w obronie tego, co kochamy, nawet jeśli jest to trudne. Od tego dnia wróżka Zuzanna z radością obserwowała, jak jej kraina kwitnie dzięki wspólnemu wysiłkowi i zrozumieniu. I tak, każde stworzenie w krainie wróżki Zuzanny znalazło swoje szczęście, a tajemniczy las rozbrzmiewał śpiewem ptaków, opowiadając historię o wróżce, która przyniosła światu magię i miłość.
Dziękujemy za wysłuchanie bajki. Zapraszamy do subskrybowania naszego kanału.